pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wchodzi w życie nowa ustawa deweloperska. Natomiast czy zgodnie z założeniami autora tej ustawy, prezesa U O K I K, ustawa ta zapewni zwiększenie ochrony praw nabywców mieszkań, czy może jednak będzie skutkowała chaosem wśród deweloperów, zwiększeniem kosztów realizacji inwestycji, a w konsekwencji również wzrostem cen mieszkań? Patrząc na zapisy tej ustawy, trzeba powiedzieć, że bezspornie prawa nabywcy będą lepiej chronione, niestety nieproporcjonalnie wyższymi kosztami i wysiłkiem, jaki deweloperzy będą musieli włożyć w wdrożenie nowych zapisów tej ustawy oraz skutkuje to na pewno zwiększeniem kosztów przy realizacji inwestycji, a w konsekwencji również wzrostem cen mieszkań. Niesprzyjające są również bardzo nie tylko nieprecyzyjne zapisy nowej ustawy deweloperskiej, ale również bardzo niekorzystne warunki gospodarcze i polityczne, które przede wszystkim uderzają w branżę budowlaną. Natomiast ta ustawa deweloperska jest napisana w ten sposób, że przede wszystkim chroni ona interesy nabywców mieszkań, całkowicie marginalizując interesy i ryzyka, jakie ponosi deweloper przy realizacji inwestycji, a ryzyka te są zdecydowanie wyższe, zwłaszcza teraz, w tak trudnych warunkach gospodarczych i politycznych. Jeżeli chodzi o y, najważniejsze zmiany, jakie wprowadza nowa ustawa deweloperska, jest to przede wszystkim wprowadzenie, ustanowienie deweloperskiego funduszu gwarancyjnego. Y, Zgodnie z nową ustawą deweloperzy są y, zobowiązani do odprowadzania od każdej wpłaty dokonanej na mieszkaniowy rachunek powierniczy przez nabywców mieszkań y, odpowiedniej składki do D F G. Mamy dwa tygodnie do wejścia w życie ustawy, natomiast nadal Ministerstwo Rozwoju nie opubli-, nie opublikowało jeszcze wysokości tych stawek. Co prawda zostało opublikowane rozporządzenie, nie rozporządzenie, tylko projekt rozporządzenia, które ma określać wysokości tych stawek. Zgodnie z tym projektem stawki tam wskazane to jest odpowiednio zero przecinek czterdzieści pięć procent przy otwartych mieszkaniowych rachunkach powierniczych oraz zero przecinek jeden procent przy zamkniętym mieszkaniowym rachunku powierniczym. Natomiast jak się należy spodziewać, ostateczne wysokości tych stawek poznamy dopiero pierwszego lipca, czyli w momencie, w którym wejdzie w życie ta ustawa, także nie jesteśmy w stanie się tutaj przygotować. Natomiast to są te stawki, które, których możemy się spodziewać. My już naszym klientom rekomendujemy na tym etapie, aby oczywiście rozmawiać z bankami na temat tego, jakie mieszkaniowe rachunki będą oferowane od wejścia w życie nowej ustawy deweloperskiej oraz w jaki sposób te stawki będą odprowadzane do D F G, bowiem wiemy, że banki pracują nad specjalnymi systemami, które mają zautomatyzować sposób przesyłania czy, czy, czy przele-, przelewania tych składek do deweloperskiego funduszu gwarancyjnego, tak aby możliwie uprościć ten system. Kolejną istotną zmianą, jaka zostanie wprowadzona nową ustawą deweloperską, jaką będą, z jaką będą musieli się zmierzyć deweloperzy, jest, e, są zmiany w zakresie prowadzenia, zasad prowadzenia mieszkaniowych rachunków powierniczych. Te rachunki będą prowadzone przez dłuższy okres czasu. E, Również banki będą wyposażone w większe uprawnienia kontrolne, jak również większe uprawnienia umożliwiające bankom wstrzymywanie wypłat z tych rachunków na rzecz deweloperów. Co też istotne, deweloperzy później niż dotychczas będą otrzymywali ostatnią transzę z mieszkaniowego rachunku powierniczego, bowiem ta ostatnia transza będzie mogła być przez banki zwolniona dopiero po doręczeniu bankowi aktu notarialnego przenoszącego własność mieszkania lub domu. Dlatego deweloperzy będą musieli to uwzględnić w swoich planach finansowych i rozliczeniach danej inwestycji. Co też istotne, bardzo duża zmiana w zakresie prospektów informacyjnych. Deweloperzy będą musieli znacznie więcej dokumentów przeanalizować, aby taki prospekt informacyjny przygotować. Będą też deweloperzy zobowiązani do tego, aby w takim prospekcie informacyjnym zawrzeć informację dotyczącą sąsiadujących obiektów, które mogą wpływać na życie mieszkańców. Chodzi tutaj o uciążliwości hałasowe, świetlne lub zapachowe. Oczywiście jest to kwestia bardzo subiektywna, natomiast tutaj na deweloperów zostało postawione to obciążenie, aby dokonać takiej analizy i subiektywnej oceny oraz aby zawrzeć informacje w prospekcie informacyjnym odnośnie takiej, takiej uciążliwości. Co też istotne, jeżeli po sporządzeniu prospektu informacyjnego pojawi się taki obiekt, którego wcześniej nie było, który może generować taką uciążliwość, to deweloper jest zobowiązany zaktualizować prospekt. Wobec tego też będzie pewnym wyzwaniem dla deweloperów przygotowanie takiego systemu pracy, monitorowania, przygotowywania, aktualizowania i informowania nabywców o zmianie prospektu informacyjnego. Tych zmian jest bardzo dużo. Ja przytoczyłam oczywiście tylko te najistotniejsze, z którymi będą musieli się zmierzyć deweloperzy. Natomiast jest możliwość, aby odroczyć w czasie wprowadzenie czy stosowanie tej nowej ustawy deweloperskiej. Mianowicie Deweloperzy, jeżeli chcą na dwa lata, czyli do lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku stosować jeszcze starą ustawę deweloperską, muszą na dane przedsięwzięcie deweloperskie rozpocząć, muszą rozpocząć sprzedaż oraz zawrzeć co najmniej jedną umowę deweloperską, aby móc stosować stare zasady. Niemniej taka umowa deweloperska musi zostać zawarta do pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jeżeli przedsięwzięcie deweloperskie zostało podzielone na zadania, to istotne jest, aby w zakresie każdego zadania została zawarta co najmniej jedna taka umowa deweloperska, ponieważ w przeciwnym wypadku, w sytuacji, w której będziemy mieli kilka zadań inwestycyjnych, a tylko w stosunku do jednego zawrzemy umowę deweloperską przed pierwszego lipca, to w stosunku do różnych zadań będziemy stosować w ramach jednego przedsięwzięcia, będziemy stosować różne regulacje prawne, odpowiednio starą i nową ustawę deweloperską. Więc tutaj to jest bardzo, bardzo istotne, aby móc spróbować jeszcze w ciągu tych dwóch tygodni skorzystać z tej możliwości. Rekomendujemy też naszym klientom, aby zawierali co najmniej dwie lub trzy umowy deweloperskie w stosunku do danego przedsięwzięcia lub zadania inwestycyjnego, tak aby ewentualnie uchronić się przed negatywnymi skutkami odstąpienia od którejkolwiek z tych umów. Uważam, że jest to bardzo dobre rozwiązanie, zwłaszcza biorąc pod uwagę aktualną sytuację gospodarczą, polityczną, jak i nieprecyzyjność nowej ustawy deweloperskiej. Daje ona możliwość odroczenia w czasie jej stosowania deweloperom, lepsze przygotowanie się na wdrożenie jej, jak również obserwowanie, jak ta ustawa deweloperska znajdzie zastosowanie w praktyce.